のユうスケ君が病気やって。
ユうスケ君は病気やないよ。同性愛者や。
Nie wierzę.
俺が本当のヒカルやないって分かったん？
俺は
Właśnie.
ヒカルの死体見とるから。
Excuse me? No siema, ja jestem Kamila i dzisiaj oglądamy czwarty odcinek anime Lato, kiedy umarł Hikaru. A i ten ziomek zaakceptował Hikaru. W sensie, gdy już naprawdę miał znaki od tej baby, że o, uciekaj od niego, bo to nie jest stwór z tej ziemi i w ogóle to on i tak zaakceptował tego nowego Hikaru. Dał mu szansę. To się źle skończy, to się tak źle skończy. To będzie takie smutne zakończenie, o ile skończą na pierwszym sezonie. Ja nie wiem, na czym stoi manga teraz, czy w ogóle jest zakończona. Yy, no, na pewno to się nie skończy dobrze. Ogólnie ten odcinek się nazywa Letni Festiwal. Ach, zobaczmy, co tam u naszych słodkich chłopców się będzie dzisiaj działo. Jeśli podoba wam się ta seria, to oczywiście odsyłam do opisu na Tipply, jeśli chcecie mnie wesprzeć. Let's go, nie?
おお、
Kicia!
yoshiki、見てや。俺の手から食っとる。
I się tak zachowuje.
触らせてもらえるんちゃうんか。
Ej, ale w ogóle, że kot się do niego przekonał, nie? Przed y, Hikaru uciekał y, koty, zwierzęta ogólnie. Się kot uciekł.
あ
なんちゅう触り方や。
ー、俺 っ てほんま。
No bo on go tak dźgnął.
うん、いや、なんか俺って周りのこと何も見えとらんくて
Hmm?
ダサいなあ思って。この前のことやってそうやし、あと動揺するとキモいの出てしまうんやめたい。
Hmm? O, to jego prawdziwa postać?
主張しようとしてるんや。
町や村がおかしくなり始めとるの。
お、メンチ兄貴見て、うんこしとる。
For real.
調子のやつをどうしたらええねん。
嫌な顔しとるで。うんこ途中で止まっとる。
On się naprawdę przekonuje do tego Hikaru, masakra. Yoshiki, zapominam jego imienia. Wiecie, kogo dawno nie było? Tego typa, chyba jeden odcinek go nie było. Tego, tego co łapie te yokaje całe. Tego blondyna.
あとにしゅうかんで本番やぞ。ほんまえな。
Mhm.
そんでさ、この前なんか D 組の竹下くんに呼び出されて。
Wyznać miłość może, co?
まさかクラス中の男子ん前で腕相撲挑まれてん。
What the fuck?
ボ コボコに任し。
O, nice. Koniec popisówy chłopaczkowej.
そろそろ帰らんとやわ。お、また明日。
Zarąbista jest kreska w tym anime. Te wszystkie ujęcia na tą, na tą wioskę.
お、そこの踏切使わん方がええかも。
また？まあ、あーちゃんの勘当たるもんね。
Mm.
わかった。また明日。
Naprawdę wiele osób tam wyczuwa takie podejrzane rzeczy. To jest intrygujące. Hmm, nie myliła się. Tylko ile można to ciągnąć, nie? Oni znowu razem.
およ、今日ハンバーグの日やねん。
Przesiadują, ale to jest w ogóle mega śmieszne, w sensie to takie... Ja nie miałam nigdy takiej przyjaźni, w sensie wiecie o co chodzi, że na przykład się do kogoś przychodziło i się każdy zajmował sobą, ale po prostu się razem siedziało, nie? Że jedna osoba coś czytała, druga na telefonie siedziała. To jest dla mnie nie z tej ziemi, nie? O, to są rodzice Yoshikiego. Znaczy rodzice, rodzina. Siostra i mama.
あー、なんか今度の夏祭りで浴衣着たいらしい。
Chciałabym pójść na letni festiwal i założyć ju, ju, e, yukatę. To by było super.
大丈夫。
スニーカーにしといてよかったやろ。
No, ładna.
そもそもインドに任せっきりやったんがよくなかったんや。小平が死んで息子に全てを背負わせることになってまって。
Kminią, kminią.
気はしたが、一週間も行方不明になってもうたんやぞ。
No nie wrócił, słuchajcie, nie wrócił.
儀式もやり遂げられやって。
Jaki rytuał? To ci wszyscy starzy ludzie parę, nie wiem, naście, dziesiąt lat temu, mam źle nos wykonturowany, trudno, parę dziesiąt albo paręnaście lat temu, w sensie lata temu, coś się odwaliło, poszli na tą górę, próbowali rytuałem może zapieczętować, odgonić jakoś te demony, im to nie wyszło i tylko pogorszyli sprawę? Dzieci jedzą za darmo? Excuse me? To moje złote czasy wyjazdu do Japonii minęły? Żeby nażyć za darmo?
ありがとう。
まさ、油追加で持ってこんかい。
辻中の
妹は何や、まだ学校行けてへんのやろ。
O co chodzi?
あっこん嫁は何しとったか。
Co jest z ich rodziną? W sensie ona ma jakieś lęki społeczne czy co?
どこにあったっけ？
神社ん境内の方。
<laughs> じゃあ行こに。
Kurczę, on sobie nieźle radzi w tym ten Hikaru, nie? Do tych ludzi jakoś taki jest. No zobaczcie, on w ogóle... Hmm.
には荷が重かった。まだ高校生や。もう儀式のやり方はインド家の男にしかわからん。
Mężczyźni tylko, no to macie problem. Bo Hikaru też nie żyje.
あれがほんまに山から降りて。
Chyba że ma jakiegoś bra... Nie, on chyba nie ma rodzeństwa, nie wiem.
Hmm?
おめえはこんな時でも酒か、このずっこいやつやな。
そもそもあんなん本当に実在するんかいな。
さんびゃくねん以上前 から伝わっとる 首立ちの業や。
Od ponad trzystu lat, wow.
英語を閉じ込めとかんとあかんかったもんや。村全体えらいことに なる。
Chyba już jest zagrożona, nie? Już się masakra jakaś robi. Plecy mnie jakoś swędzą.
あの男、ほんまに任せて大丈夫なんか。
Chyba nie macie wyboru.
土足で上がり込みよって。
失敬だな。
O, przyszedł nasz wyluzowany ziomeczek.
ちゃん と 脱 いでますよ。
Ale on jest przez coś zainfekowany, nie? Chyba, że za bardzo wyluzowany.
うん、うん、うん、うん。
W dziurawych skarpetach se przylazł. Masakra jakaś.
ぎしねえ。さんびゃくねんもよく続けてきたもんだなぁと。
Po prostu musicie to wytłuc, a nie.
何 やと。
どの門には奇妙に映るやろうが、僕らにとっては大事なことなんや。
彼女も大変っすよ。
それは人の頭とかいう。
強力な 魔除けです。
On znowu coś przyniósł dziwnego, nie?
竜 胆家の人間が山に入って儀式するために使っていたものがいれば、汚れた山に入れる。
Hmm.
一体何のための儀式なんすかね。
それは前にも言った通り、山の神んためや。
ああ、忙しいっすね。
Bawi mnie, jak on ich lekceważy.
神様相手に儀式して。今日は人間相手に祭りっすか。
小さい村やからな、祭りは大事や。辻中の嫁や亀山のようによそから来たもんも一緒になって皆でやるためには必要なことや。
山の神のためでしょう。
Kurde, tam jest naprawdę poważna sprawa z tym gównem całym.
厳密には希望が山町の一部で、他にも同じように小さな集落が周りにありますね。
せやんな。大昔は一個の村やったとか。
おい、何が言いたい。
いやー、変だなって。希望が山、腕狩り、足取り、他の地域には教会、
On coś kmini podejrzanego. Wiecie co, z jednej strony też jakby śledzimy jego stronę i jestem ciekawa, czy do tego dojdzie, czy, czy nie dojdzie, no i też, no to jest niebezpieczne, ale z drugiej martwię się o Hikaru, ja nie chcę dla niego źle.
三佐山神社だけ。教会はゼロだ。
Okej.
この神社、いや、集落は、一体何を祀っているんですかね。
境内の方、他に何あるっけ？
焼きそばとか。
お、いこに。
山におるあれは村とは関係ない。
Czyżby na pewno?
のぬき様のことやろ。
またおめえは。
よしき。
Może oni sami wypuścili tego Nonukiego, a, a teraz mają problem.
何？
なんや。
結界が傷つけられました。
Barierę?
何？
Excuse me, to Hikaru jest ograniczony, nie może w niektóre miejsca wchodzić?
弾かれた。あー、ごめん。トイレ行きたい。俺の分。
Wow!
ああ、そう。
Czyli on ma jakiś obszar, którego nie może opuszczać.
わかった。
あれがあった。
A pa...
邪魔くさ。
Patrzcie, jak on gra, nie? Tutaj taki niewinny chłopiec, ja już mówię, że no, jak on się fajnie integruje, a tu jego prawdziwa strona. On wie dużo, nie? To jest jednak faktycznie Nonuki.
よしき。
Zdjął ją?
うん。
あれ？
Czy się gdzieś przenieśli?
ボールは？
にお金もらいに行った。
そう。
はい、かき氷。
やったー、サンキュー。
Kurde, boję się, że się spotkają Hikaru i, i ten blondyn.
気になってたんやけどさ、ブルーハワイって何味なん？
かき氷のシロップって全部同じ味らしいで。
Idzie tam.
だけで人は味が違って感じるんやって。
マジかよ。
Się uczy świata, a Yoshiki go uczy tego świata, nie?
あ
Co?
あ。は見た目が同じなら同じに感
Ale on wie, że to nie jest on. To, to jest podejrzane.
全然。
What? Chwila, muszę to cofnąć.
が同じなら同じに感じるん。
To, to jest mega podejrzana scena. To spojrzenie w ogóle. I patrzcie, to jest właśnie ten moment, o którym mówiłam, że Yoshiki zaczyna akceptować nowego Hikaru. Raczej chce zaakceptować i, i, i poznać.
なんか 嬉しそうやな。
え、そ
A Hikaru się z tego cieszy, nie?
う。なんでやろ
W ogóle ja wcześniej tego nie mówiłam, ale o co chodzi z tym chomikiem? Co to jest za chomik? Excuse me.
ですね。
Co ten chomik robi?
ここに。
Czy coś jest zapieczętowane w tym chomiku?
う。あ、そ
なんや。
う。やから俺が本当の光やないって分かったん？
Wiesz, że nie miałem szczerą rozmowę, nie? To jest mocne.
ちゃうよ。俺は
Właśnie.
ヒカルの死体見てるから。
Excuse me?
へんかった。
いや、来てない。
やっぱり山で。
絶対に探しに行こうと思わないで。お願いだからここにいて。
On naprawdę znalazł to ciało? Ale nic mu się nie stało na tej... Znaczy, no dobra.
兄ちゃん、どこ行くん？
Ale...
ちょっと外見に行くだけ。
嘘やろ。大人が探しに行ってるから子供はお家いろって。
Ale chwila, jak to możliwe, że znalazł jego ciało? Znalazł ciało Hikaru, zobaczył, że nie żyje Hikaru, no nie był w stanie go przynieść, no bo weź takiego trupa przynieść swoich rozmiarów mniej więcej. Po czym Hikaru wrócił po tygodniu, nie? To chyba będzie coś takiego, no bo to ciało cały czas funkcjonuje, to nie są dwa ciała Hikaru.
すぐ戻る。
から。
Ja pierdzielę, myślałam, że się tak naturalnie skapnął po jakimś czasie. On serio go znalazł. Ale mam... Wow. Ciary mam aż. Co to było? Wyrzeźbione w drzewie, czy to był jakiś potwór kolejny? <gasps> O nie. A to chwila, nie powiadomił innych, że znalazł ciało Hikaru?
冷たい。息してない。
Ja nawet tego nie komentuję, nie?
し。
Jakie to musi być traumatyczne. Ej, to jest straszne.
死体って案外、綺麗なんや。なんでやろ
Właśnie, co się tam wydarzyło?
う。そうか。冬やからかな。
Aha.
早く人に伝えんと。
Szybko opadła temperatura ciała i przestało serce pracować.
あれ。あれ。
A na chwilę przytomność stracił.
それから数日、俺は寝込んだ。
A właśnie, powiadomił w końcu innych, czy nie?
起 きた 時には、
A, a gdy się obudzi... Aha.
お前が帰ってきとった。
Podejrzane, nie?
もういろいろ違和感あったけど、そんなんで普通、別人とか思わんやろ。
Ciekawe, jak na to Hikaru zareaguje.
あ、ええー、お前やば。
Ale w ogóle na mnie ogromne wrażenie robi to, że Yoshiki już potrafi tak normalnie o tym opowiadać, nie?
多分そん
On naprawdę się otworzył na tego nowego Hikaru, to jest niesamowite.
時はもうこうなっとったけど、体を修復するまで数日かかった気するから、そん時にってことよな。
Wow.
半年間ずっと抱えてたってこと？
Ej, właśnie!
不眠になっとんや。
あ、
ヒカルに会いたいな。
Wow.
本当に早い家出たい。
えー、なんでヨシキはさ、都会に行きたいん？
田舎はクソや。なんであんなにうちの家 族ん こ と探ってくんねん。
A no, on ma z tym przerypane. Zastanawiam się, co z jego rodziną jest nie tak, czy to wyjaśniam.
ああ、またお前んとこのおとやんとおかやん喧嘩したんか。 <laughs>
うちの親、仲悪いのいつものことやのにさんとか聞こえよがしに。
そういう矢三郎んところもこ の 前大喧嘩して たやんな。
Hikaru zawsze miał w to wywalone, nie?
のゆうすけくんが病気やって。
ユうスケくんは病気やないよ。同性愛者や。
Nie wierzę.
おお、エル ジー ビーティー？
Co to za rozmowa? Kompletnie się tego nie spodziewałam, nie?
知らん。
Nie wiem.
この村は狭すぎるんよ。狭すぎ。
To było mega randomowe, nie?
今日は俺んち泊まるし。都会に行きたなったら俺んとこ来たらええ。
Okej.
<laughs> よしき見て。カニカニカニカニ。 <laughs>
Szkoda tego Hikaru, nie? No, ja Yoshikiego jeszcze bardziej. Hikaru już i tak nie ma, nie? Hmm.
くっそ、何しとんねん。
よ、よしき、えー、
O, masakra.
お、俺、どっか行ってくる。
Wow. Kurde, ciekawe na ile to jest desperacja, trzymanie się tego nowego Hikaru, fałszywego Hikaru, a na ile on faktycznie polubił tego nowego Hikaru, nie? Bo w sumie przez pół roku też milczał, no nie wiem. Nie wiem na ile w tym momencie to desperacja, próba zastąpienia. Wcześniej byłam pewna, że chce zastąpić, ale teraz?
俺さ、代わりに はなれへんかもや。
O, właśnie, właśnie, czekałam na tą rozmowę. Co Yoshiki powie?
お前のこと絶対守るし、お前のお願いなら、何だって聞いたるから。
Okej. Creep. Wow.
張り直せんのか。
Akurat w to nie wątpię, że zrobi wszystko.
いや。その結界だかなんだか、あれを防いだんやろ。開けるとかはできんのか。
ああ、これを作るために僕、内臓一つ持ってかれてるんで何個も作れないっす。
Organ?
内臓？
なんだとかこれっぽっちもないんで、こういうやり方してんすよ。推奨するやり方は嫌いですし。
それで結局あれは いたんか。
No jest, ale ciekawe, czy on...
ああ、いえ。ですが、来てた のはた
Aha. No ale on to chyba umie przełamywać szybko, nie? Bo właśnie mnie to zastanawia, czy oni jak byli nad tą rzeką, tam sobie siedzieli, czy gdzie to było, czy to oni kompletnie zmienili lokację, czy Hikaru jakoś przełamał tą barierę?
人混みに惹かれたんでしょうね。ああいうのは人間が好きなんですよ。の多い場所をこう。
Kurde, ciekawe.
普通の汚れならまだしも、あんなド級のがどうやって人混みの中を目立たずに移動で きたっ
<laughs> Tymczasem Hikaru uśmiechnięty, nie? No, mega straszny.
て、何かに化けてるかもしれないですね。
Nie no, Hikaru tak niewinnie wygląda, ja nie wiem, jakby trzeba było. Trzeba byłoby naprawdę umieć wyczuć go, nie? Coś na tych tor...
本当はむやみにこんなこと。
To jest ta babka, która gadała z... z Yoshikim. To ona też jest jakimś potworem? Znaczy ją coś opętało? Może to jest jakiś wróg Nonukiego, nie wiem.
辻中君、大丈夫やろか。
To ona też nie jest człowiekiem? Chwila, coś jeszcze jest po endingu. Znaczy ja tak sobie kminię, nie? Może jestem kompletnie w błędzie, ale nikomu nie można teraz ufać, nie? Jezu, to jest jeszcze chyba prawdziwy Hikaru, nie?
あ、えろ。
Ciężko powiedzieć, oni są naprawdę do siebie podobni. Nie mówcie, że on przez to umarł.
マジか、俺死ぬんや。
Jaki debil.
すぎ。
No, mega wstyd.
おとや、ごめん。
Ale absurd.
の役目、ちゃんと果たせんかったかも。お母やにもまた辛い思いさせたないのに。でも悲しまなければええのにな。
俺が死んだら、あいつ、一人 になってま うや。
A, o Yoshikim tutaj myśli, nie?
屋敷、一人にさせたない。
To on tą mocą, że nie chciał, żeby Yoshiki był sam, przyciągnął chyba, nie?
血でよう見え。
Tego demona.
もしかして、ぬき様、なんか、誰でもええから、俺に、あいつを、ばに。
Jaka konspiracja! Ja myślałam, że to było tak wbrew. Dobra, ten odcinek mnóstwo takich nowych furtek nam potwierał. Po pierwsze, że Hikaru był faktycznie wtajemniczony w te całe rytuały rodziny i że faktycznie trochę ściągnął tego Nonukiego, Nukiego, nawet nie wiem, jak to się to w końcu mówi. Kolejna sprawa, Yoshiki i cała jego historia, że on wiedział i przez pół roku udawał. I jeszcze jedno, to te bariery robione z organów, że bardziej się dowiadujemy, jak ta cała organizacja działa, tego blondyna, i że on już jest bardzo blisko Hikaru, tego naszego. Dużo rzeczy się dzieje. Kurczę, czwarty odcinek, wiecie, tytuł Letni Festiwal. Ja myślałam, że to będzie coś takiego cute, że bardziej się skupiły na ich relacji Yoshikiego i Hikaru, a tu mnóstwo takich furtek się pootwierało. No i ta babka, nie? Podejrzana, która niby miała być po stronie Yoshikiego, a tu się wydaje, że ona jest, nie wiem, też jakimś stworem? I, i chyba właśnie jest, nie jest wyznawcą tego całego Nonukiego? Nie wiem jeszcze, jak to działa do końca. Mm, liczę, że w następnym odcinku się trochę więcej wyjaśni. No ale najbardziej mnie i tak zaintrygowało to, że Yoshiki wiedział od początku, że Hikaru, w sensie widział dosłownie martwe ciało Hikaru, nie? To, to, to mnie tak uderzyło. Mm, oczywiście też odsyłam do opisu, jak chcecie mnie wesprzeć na Tipply. Trzymajcie się i do usłyszenia. Nara!